Przypomnij sobie, jak przyszłeś do mnie, jak posprzątałeś kuchnię. Razem żyliśmy w zgodzie, miłości Bożej.
W zgodzie, miłości.
Ty mi pomagałeś, ja tobie pomagałem. Mnie to serce zawsze boli, że ja tobie wrogiem nie byłem. I nie jestem. Byłem, jestem i będę do śmierci przyjacielem.
Zaproś jego tutaj, Krzysztof. Może obejrzy to.
Nie, ja chcę, Jarku, żeby ty powiedział.
Wojciechu S. Borodo, nasz przyjacielu, drogi kolego, przyjacielu Krzysztofa. Tu mieszkałeś, tu spałeś, chrapałeś, pierdziałeś, nawet i żygałeś. Krzysztof tutaj cię z tego miejsca, na tym nowym łóżku, zielonym, pięknym, butelkowym kolorze, prosi ciebie, zaprasza. On nie jest takim złym człowiekiem, popatrz na jego buzię. To jest Krzysztof, nasz przyjaciel. Jest męczennikiem, to prawda. Naród go wybrał i tak go nazywają. Zadzwoń do Krzyśka. Dobrze by było, żebyś przyjechał, porozmawiał z nim, żebyście podali sobie ich, ich, ich ręce dla siebie, dla jego. Ty podał. On tego potrzebuje. Czułości, miłości. Tęskni za tobą. Łzy wylewa nocami. Spać nie może. Śnieg odśnieża za ciebie, bo ty miałeś to robić. W piecu rozpala. Ty to miałeś robić. Popatrz, jak on tęskni. Bolesne moje serce również, jak patrzę na Krzysztofa, bo widzę, że on tęskni za tobą. Męczy się bez ciebie. I błagam cię, Wojciechu, odezwij się do mnie, do jego. Wspólnie uzgodnimy coś. Damy radę. Razem zrobimy porządek. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Stańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Stańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem.
Czem prędzej się wybierajcie, Betlejem pospieszajcie przywitać Pana.
Pospieszajcie przywitać Pana.
I tym, Wojtek, zapraszamy ciebie tutaj, w te skromne progi.